Ależ to jest pyszne ciasto, ja już to z synem robiłam. Akurat mój synek teraz jest w szkole, więc mi nie pomoże. Ja sama przygotowuję, bo mam dzisiaj gościa po południu, zamknę tu szafkę. A tak, by the way, dzieci jest świetnie angażować w jakieś czynności domowe, różne takie kreatywne rzeczy, jak gotowanie, bo one się świetnie w tym czują. Ja zawsze, jak byłam mamą, to angażowałam moje dziecko tak od pierwszych lat życia, od kiedy było bezpiecznie dla niego w kuchni. Były te kitchen helpery, no, żeby podnieść się na tym kitchen helperze i pomagać mamie, więc ja swojemu dziecku nigdy nie broniłam i też uznawałam, że nawet jak on coś zrobi niedoskonale, coś pokroi niedoskonale, oczywiście wtedy, kiedy był już większy, to damy radę. Ważne, żeby go doceniać, motywować i dla mnie to było zawsze takie wow, jak ten młody człowiek się rozwija, jak ja go dobrym słowem motywuję, to on tak wzrasta. No ale to wiecie, nie tylko dzieci potrzebują motywacji, także dorośli ludzie <laughs> w związkach, małżeństwach też tej dobrego słowa wdzięczności potrzebują. No to widzę, że ja już wymieszałam sernik, zaraz tutaj będę wrzucać do formy z biszkoptami właśnie sernik z truskawkami i będziemy odstawiali do ścięcia. Jeszcze przy tym serniku Chciałam się odnieść do tego, co dzieje się teraz w Polsce. Ja akurat przed wyborami, kiedy nagrywam ten film i jakie my mamy niezgody na tle politycznym, jak się ludzie pobarykadowali po różnych swoich stronach. I to nie chodzi o to, że tylko gdzieś tam są marsze i ludzie idą i w tych marszach na ulicach są przeciwko sobie. Chodzi o to, że my, wiele osób w rodzinach, w pracach, w małżeństwach nie umie ze sobą o tym rozmawiać, o polityce. Wiecie, ile ja dostałam wiadomości teraz, co zrobić w takiej sytuacji, jak mąż się obraża na mnie, że ja głosuję na innego kandydata, niż on by sobie tego oczekiwał. Będę teraz wrzucała truskawki do formy, pokażę Wam na koniec, jak to wygląda przed wstawieniem do lodówki. A wracając do wątku głównego. Co zrobić? No właśnie, co zrobić? Nauczyć się przede wszystkim o tym rozmawiać. Są ku temu narzędzia. Ja jako mediator sądowy, a jestem wieloletnim mediatorem, 13 lat w mediacji, jako mediator pracuję, Sąd Okręgowy w Warszawie, jestem stałym mediatorem, ale także jestem terapeutą i zajmuję się zawodowo godzeniem firm, godzeniem prezesów, a godziłam już naprawdę wielkie korporacje pomiędzy sobą. Nie chwalę się, tylko mówię, jak to jest, gdzie komu ugody przygotowywałam. Ministerstwa, wielkie urzędy w Warszawie, pracowników i pracodawców, skłóconych małżonków. Więc tym się zajmowałam i moje mediatorskie serce terapeutyczne krwawi, jak widzi niezgodę. To znaczy ja sama, nie to, że ja się boję konfliktów, ja się nie boję konfliktów, ja nawet lubię, znaczy nie to, że ja lubię, jak się konflikt dzieje, tylko nie straszne mi jest wejście w ten konflikt i nawigowanie nim, zarządzanie, o to mi chodzi. Sama też w swoich personalnych sprawach no jakoś nie boję się konfliktów, bo uważam, że czasami, żeby coś dogadać się, żeby coś konstruktywnego wyszło, to po prostu konflikt musi zaistnieć, ale to wcale nie oznacza, że ten konflikt to musi polegać na rzucaniu w siebie inwektywami, przekleństwami, na mówieniu, bo pan jest taki śmaki, bo pani jest taka śmaka, owaka, a ja to jestem niewinna, na takim wchodzeniu w defensywę. Nie. Konflikt może być bardzo kreatywny, z tego może coś niejednokrotnie kreatywnego wyjść, czy to w małżeństwie, w konfliktach między rodzicami a dziećmi, czy to w związku. Tylko mnie boli to bardzo i trudno się z takim czymś rozmawia, z takim kimś i nawiguje się konflikt, gdy druga osoba jest sztywna, jest zacietrzewiona. Nie ma takiej otwartości na to, że drugi człowiek może mieć zupełnie inne, odrębne zdanie. Wiesz, co do związków jest najgorsze, jak się z kimś chce związek budować? Sztywność emocjonalna. Czyli takie zacietrzewienie przy swoim, że ja tylko mam rację i każdy inny jest głupi i się myli. Najlepsza do związków jest w ogóle empatia.
I elastyczność emocjonalna. To jest zaprzeczenie właśnie tej sztywności, czyli to jest taka postawa, że okej, ja jestem otwarty, otwarta, że ktoś może mieć inne zdanie niż ja, bo ktoś jest inny niż ja, bo ktoś został inaczej wychowany, ma inny bagaż doświadczeń, czegoś innego doświadczył, bo pochodzi z trudnego domu, a ja pochodzę ze spokojnego, bo rodzice moi by mnie znacznie inaczej wychowali, inne dostałem wsparcie z domu rodzinnego, inne mam zasoby, a ktoś zupełnie z innego środowiska pochodzi. Zawsze takie podstawowe pytanie, jak ktoś się zachowuje nie tak, jak my byśmy chcieli, oczekiwali, a nie znamy tej osoby dobrze, czy na drodze ktoś tam nas pohejtuje, że tak powiem kolokwialnie, to jest zadanie sobie pytania, a co ci się człowieku takiego przydarzyło, że dzisiaj się tak, a nie inaczej zachowujesz? To jest od razu takie pozbawienie oceny, to jest takie od razu mało ocenne i tak odbarcza z takiego zastanawiania się, no dlaczego on wobec mnie się tak zachowuje, dlaczego on mnie tak skrzywdził, a może to, że on coś powiedział, to wcale nie jest o tobie, tylko to jest o nim, bo to on ma jakieś problemy, bo jemu coś się przydarzyło. I moje mediatorskie, terapeutyczne serce i rozum, ale także ja w ogóle jestem prawnikiem z wykształcenia też, więc zawsze tak się staram patrzeć chłodno i tak patrzeć, jakie są fakty, co jest prawdą, a co jest tylko opinią. No ale moje mediatorsko-terapeutyczne, prawnicze serce podpowiada mi, że to trzeba zawsze sobie tak oceniać sytuację. Nie zastanawiać się, dlaczego ktoś jest tak okropny, okrutny, tylko co mu się takiego przydarzyło. I jeśli teraz mówimy o rozmowie z osobą, która ma zupełnie inne poglądy od naszych, to warto sobie przede wszystkim wprowadzić taki nawyk do rozmowy, czy to w małżeństwie, czy to w pracy, czy to w rodzinie, że jak druga osoba mówi coś o polityce, o światopoglądzie, o czymkolwiek, to nie projektuj sobie w głowie od razu odpowiedzi na pytanie tej osoby, nie wchodź w defensywę. Posłuchaj, co ona ma do powiedzenia i jakie są jej intencje, bo może jak ty zaczniesz sobie projektować w głowie od razu odpowiedź na to, co ona mówi, to ty wcale jej nie wysłuchasz. Zagłuszysz to, co ona mówi, bo ty będziesz się skupiać na tym, co ty teraz myślisz. To jest taki szum komunikacyjny, który utrudnia dogadanie się, porozmawianie. O, nie wiem, czy nie ubrudziłam. A dopiero wtedy, kiedy usłyszysz, co druga osoba ma ci do powiedzenia, niech to będzie twoja matka, ojciec, żona, dziecko, mąż, współpracownik w pracy, czy nawet szef, jak wysłuchasz, to nie przerywaj, tylko zadaj jej pytanie, czy o ile ja dobrze zrozumiałem, czy ja na pewno dobrze zrozumiałem. Pytania to jest w ogóle tak świetne narzędzie, żeby ludzie się dogadali. Nie odpowiadaj jej od razu, nie wchodź w defensywę, tylko zadaj pytanie, czy ty dobrze na pewno rozumiesz. Tak ja ludzi prowadzę na mediacji, że żeby się dogadali w konflikcie, to oni muszą przede wszystkim umieć słuchać siebie, nie przerywać, a rozmawiać. A jeśli pojawi się coś takiego w rozmowie jak agresja słowna, ktoś zacznie kogoś wyzywać, będą inwektywy, różne ciężkie słowa, to Ja zawsze radzę, że z czegoś takiego po prostu trzeba się wycofać. Z agresją się nie dyskutuje, od agresji się odchodzi, kończy się rozmowę, zmienia się temat, a jeśli jest trudno w tej relacji, to po prostu się wychodzi z pokoju i opuszcza pomieszczenie. Tak to wygląda z mojego punktu widzenia i bez takich narzędzi, takiego nawigowania konfliktem, ja bym nie mogła pogodzić niejednych osób, niejednych firm, urzędników i prezesów, ale także niejednych małżonków. Także nie mogłabym się często pogodzić w mojej rodzinie z członkami rodziny, a to bardzo, bardzo pomaga. No dobrze. Kończąc ten wątek, bo się nagadałam, ale mam nadzieję, że to, co powiedziałam, jest dla Was pomocne. Pewnie się zastanawiacie, co to z czarnego stoi z tyłu, a to jest mój laptop, bo ja sobie na laptopie patrzyłam przepis na ten sernik. Przepis jest w kwestii smaku, także jak ktoś by tam chciał, to wpisze sobie kwestia smaku, sernik na zimno, blog i znajdzie. Tak to wygląda, o, tak serniczek wygląda. Ja go teraz odstawię do lodówki na pół godziny i on musi tak się ściąć i po tym poleję to czerwoną galaretką truskawkową, którą mam już tu przygotowaną, ona stygnie i posypię jeszcze trochę truskawkami i borówkami. Ale ja wiem, że to wygląda <laughs> nie tylko dobrze będzie wyglądało, ale to jest po prostu pyszne, palce lizać, lepsze niż lody. Ostatnio tak z moją rodziną stwierdziliśmy. No dobra, to tyle. Gadanka nad sernikiem. Mam nadzieję, że pomocny był. <laughs> Jak się Wam ten kanał podoba, to będę bardzo rada, jeśli zasubskrybujecie go.